Witamy wszystkich gospodarstwo BIO Kunów, warzywa bez nawozów i środków ochrony roślin. Dzisiaj spróbujemy, zobaczymy, czy arbuzy są dobre. Co, Mirek, myślisz, że będzie dobry?
No, arbuz ma odpowiednią wielkość, ale jeszcze musi być przy krzaku po to, żeby się słodkości nabrał i koloru, bo on na razie w środku będzie lekko różowy, a czerwony musi być i słodki.
Zaraz sprawdzimy, czy jest czerwony, czy różowy. O. No jeszcze, jeszcze, jeszcze potrzeba czasu. Arbuzy jeszcze nie są czerwone. Tak jak Mirek powiedział tutaj. Ale spróbujmy, jaki mają smak. Mirek, spróbuj tutaj. Sprawdź, czy, czy można już. Także arbuzy jeszcze... Co?
No słodkie są, tylko nie wybarwione.
Mmm. Pyszne.
Słodkość już mają, ale nie wybarwione.
Tak. Tak, jeszcze nie wybarwione. Jeszcze myślę, że z dwa tygodnie.
Tak, tak. To, to zupełnie wystarczy dwa tygodnie.
Tak, już są, już są pyszne, słodkie, ale jeszcze muszą się przebarwić, jeszcze będą bardziej słodkie. Także jak tylko się, jak tylko będą dobre, to zapraszamy na arbuzy.
No i, i soczyste będą jeszcze bardziej. Ale tak już sok cieknie strumieniami z tego arbuza.
Mm. Pyszne.